Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś rozpakowanie wspaniałego sprzętu. Jest to M K dwadzieścia sześćdziesiąt jeden. dwa tysiące sześćdziesiąt jeden. Proszę bardzo, instrumencik jest bardzo leciutki. Ma bardzo fajne opakowanie z rączką, bardzo praktyczny do noszenia. Zabrał, że tak powiem, moje serce na półce, kiedy leżał, ponieważ bardzo solidnie wyglądał. Przyjrzymy się bliżej temu modelowi. Jest to instrument firmy meike. Jest to firma dość nieznana. Czy warto było zwrócić na niego uwagę? Zobaczcie sami. No i wyciągamy. Co my tutaj mamy? Przede wszystkim mamy instrument. No, troszkę będzie ciężko, ale może chwycę go tak. No i proszę bardzo, mamy instrument. Jest opakowany, styropiany, w folię. Proszę bardzo. Styropian możemy może na chwilkę tutaj odłożymy go na bok. Teraz drugi styropian. O, co za niespodzianka. Mamy tutaj dołączony zasilacz zewnętrzny. No i teraz, co my tu mamy jeszcze? Mamy podnutnik. Proszę bardzo, jest to taki delikatna konstrukcja. No i taki troszeczkę na słowo honoru, ale jest. Co my tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze mikrofon, do którego rozpakowania za chwilkę przejdziemy. I jeszcze mamy instrukcję obsługi. O, instrukcja obsługi, no to drobnym maczkiem pisana na dwóch stronach w formacie A cztery. I nie potrzeba dużo makulatury? Nie potrzeba. Hmm. Jest tutaj nawet tabela akordów, rysunek tego instrumentu i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie to jest taka instrukcja, taki quick start. No ale co my tu będziemy dużo mówić? Przejdźmy do samego instrumentu. Instrument wyciągniemy z folii. Delikatnie, ostrożnie.
O. Jest, jak już wspomniałam, bardzo delikatny, bardzo leciutki. Troszkę się ślizga w rękach, ale, ale to nic. O. I tak on oto się prezentuje z przodu. No dobrze. Teraz przejdźmy do uruchomienia tego instrumentu. Rozpakujemy zasilacz zewnętrzny. Instrument, jak wygląda, już tak ogólnie pokazałam. Teraz przejdźmy do tylnego panelu, a dokładniej do wyjść. Tutaj mamy wejście na zasilacz, tutaj na słuchawki, to drugie, a tutaj na mikrofon zewnętrzny. A teraz przejdziemy do włączenia instrumentu i zobaczymy, jak on brzmi. No, ten dźwięk włączenia mi się troszkę nie podobał, taki, no, jakby za chwilkę miała być jakaś zwara albo coś w tym rodzaju. No, ale wszystko gra, wszystko jest ok. No i brzmi. Dość głośny jest w brzmieniu, ale tutaj można zmniejszyć głośność. Można odpalić sobie jakieś demo. I instrumencik ma dziesięć melodii demonstracyjnych. No, cicha noc oczywiście. Dla Elizy, tak jak we wszystkich keyboardach. I tak dalej, i tak dalej. Generalnie instrument ma sto rytmów i sto brzmień. Brzmienia są bardzo podobne do siebie i de facto pokażę więcej w, w recenzji, ale przejdźmy jeszcze do klawiatury. Klawiatura jest typowo keyboardowa. Tutaj proszę zobaczmy. I dość niska, dość, dość blisko, dość blisko osadzona, prawda? Jest, tak jak w profesjonalnych keyboardach, możliwość grania akordami za pomocą pojedynczego, za pomocą pojedynczego uderzenia dźwięku. Możemy też przejść na tryb całych akordów, jeśli na przykład mamy jakiś bardziej wymyślny. Czyli de facto funkcjonuje ten instrument tak jak profesjonalny keyboard.
No i ogólnie to tyle. Instrument jest bardzo tani. Ma takie dosyć, powiedzmy, plastikowe brzmienie, które można troszeczkę, mm, troszeczkę urozmaicić, dodając efekty. Oj, przepraszam, tutaj się coś lekko... Oj. Jest programator rytmów, można sobie rytmy programować. A to jest właśnie to, co chciałam pokazać, czyli sustain. Do tego jeszcze dołożymy wibrację i mamy pięknego, analogowego syntezatorka. No i w ten sposób można sobie kombinować na tym instrumencie. Jest to do wczesnej nauki, do rozwinięcia wyobraźni yy, amatorów, którzy zaczynają dopiero się uczyć. Więcej pokażę w recenzji i wtedy omówię ten instrument szczegółowo. Na razie to tyle. Do zobaczenia. Na uwagę zasługuje też dołączony do instrumentu mikrofon. Zaraz go sobie rozpakujemy. O, jaki leciutki. Hmm. Plastikowy. No, kabelek taki dosyć, dosyć. Niezbyt krótki. Spróbujemy go podłączyć i zobaczymy, jak on będzie działać. Na razie niestety słyszę burczenie po podłączeniu mikrofonu. Raz, dwa, raz, raz, raz. No ale raz, raz. Pięknie działa. No, niestety wiadomo. Po tym instrumencie nie można spodziewać się yy, harmonizera wokalnego, więc ja troszeczkę nie bardzo rozumiem, po co jest ten mikrofon. Może po to, żeby gdzieś tam no, na wyjeździe plenerowym pośpiewać coś do granej muzyki na keyboardzie. Albo po prostu, żeby móc zapowiadać utwory, które będziemy grać. Zobaczmy, co się będzie działo, jeśli ja będę zwiększała głośność instrumentu. Czy raz, raz, dwa, raz, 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 dwa, raz, raz, raz. Czyli mikrofon ma de facto głośność stałą, podczas gdy głośność instrumentu możemy zmieniać, możemy zmieniać też głośność podkładu, a głośność mikrofonu jest stała i nie ma nigdzie możliwości, bo nie ma nigdzie pokrętła do regulacji yy, poziomu głośności mikrofonu.
Odłączymy go i już burczenie nas nie będzie, że tak powiem, denerwować. Instrument, ten mikrofonik jest idealny jako atrapa, bo bardzo starannie siteczko wykonane, tak precyzyjnie, precyzyjna robota. No, ale niestety działanie tego mikrofonu pozostawia wiele do życzenia, bo gdybyśmy mieli tutaj powiedzmy lepszy mikrofon, to prawdopodobnie tych, tych, tego burczenia by nie było.